Siemanko, witajcie w kolejnym how to. Dzisiaj drugie salto na tapecie, salto bokiem, czyli tak zwany sajdzik. Lecimy z tematem. Sajdzik krok po kroku. Moja propozycja oczywiście wygląda w ten sposób. Zaczynamy niziutko, żeby się nie bać, od przewrotu bokiem, czyli takie przetoczenie, hop, na drugą stronę. Możemy wrócić też przewrotem, tak żeby nie wybierać od razu strony do side'a. Ja sobie wybrałem prawą, że na taką będę Was uczył, ale Wy na początku możecie nie wiedzieć, więc robicie sobie te wszystkie wpraweczki na drugą stronę również, tak żeby zobaczyć, gdzie macie lepszą orientację. Jeszcze raz, hop. Przetoczenie, staramy się przetoczyć przez łopatki, nie, nie robimy tego na głowie tutaj, hop, tylko przez łopatki i jednocześnie trzymamy pozycję kuczną. Hop, jeszcze raz. Hop. Co tu się dzieje? O, super, okej. Oswoiliśmy się z Turlandem, wstajemy sobie na nogi i próbujemy zrobić taki sam skok na plecy, tylko z pozycji stojącej. Jednocześnie trzymamy osiem. Hop. Działa. Na drugą. Hop. No, na drugą troszkę gorzej, więc jeszcze raz. Hop. Hop. Ok. Czym to się różni? Pewnie jest taki skok, znacie go w ten sposób. To jest wprawka do D-lega, do double lega, to będzie później. Na razie staramy się nie kłaść tak szybko, nie skręcać przez bark, tylko wejść bardziej w bok, hop, bez skrętu. Ok, mamy różnicę. No i co, jak to robimy? To teraz będziemy próbować troszkę mocniej zapracować naszymi łapkami, troszkę mocniej się skulić, żeby przelecieć już trzy czwarte salta. Ja w tym wypadku, jak robię na prawo, będę spadał na lewe biodro. Oczywiście nie polecam od razu próbować na trampolinę. Polecam zarzucić sobie lasso i wziąć materac. O właśnie, bierzemy materacyk. Hopsasa. I zobaczcie, to samo. Trzymamy oczywiście oś obrotu. Hop. I próbujemy spaść na lewe bioderko. Nie wiem, czy się uda. Delikatnie. Hop. No, były plecy, potem biodro. Ale widzę, że jest bezpiecznie i mogę sobie pozwolić na troszkę więcej. Więc mocniej. Jednocześnie pamiętajcie o tym, żeby robić side'a w bok. Nie róbcie takiego ruchu, nie róbcie ruchu takiego, bo zaczniecie robić albo backflipa, albo frontflipa. I to nie jest side flip, ok? Czyli hop, góra.
No i tak naprawdę z tej pozycji, jakbym troszkę mocniej się spiął, no to już ląduje pełen obrót side'a. No to mocniej, mocniej, ale jeszcze nie najmocniej. Zobaczcie. Hop. O, ale pięknie. Podoba mi się ta nauka. Słuchajcie, łapię grupę, myślę, że będzie ok. Jest sajdzik. Dobra, troszkę mocniej. Działa. Krok po kroku działa, jak widzicie. Jeżeli w którymkolwiek kroku zaczynacie się przekręcać, że na przykład pikujecie gdzieś tu głową na wysłonę, cofajcie się do poprzedniego kroku, tak? Eliminujcie błędy od podstaw, nie zabierajcie się od razu za te najtrudniejsze, dobra? Ok, to teraz łapcie mały bonusik ode mnie. Mamy tutaj akurat w Gdańsku w JUMPCITY kosteczkę fajną. Jest dość wysoka i przede wszystkim mięciutka, także będzie można na nią bezpiecznie upadać. O właśnie. Po co ona nam jest potrzebna w tym odcinku? W tym odcinku ona nam jest potrzebna po to, żeby udoskonalić naszego side'a i przede wszystkim, żeby poćwiczyć side'a z twardego podłoża. Mamy tutaj dywanik bardzo przyjemny do odbicia się i mamy kostkę do lądowania. Robimy tą samą wprawkę, którą robiliśmy na trampolinie, czyli staramy się wskoczyć albo na plecy, albo jeżeli już kumamy ruch na bioderko, po to, żeby nabrać wysokości. Potem możecie sobie tu dołożyć materac, materac, wskakiwać na takie coś, nie ma problemu. Ale kosteczka i tak w zupełności wystarczy. Zobaczcie, ustawiam się twarzą do kosteczki. Najpierw wymierzam sobie samo najście. Hop, żeby było równo, żeby nie wchodzić tak na front, albo żeby od razu nie lecieć bekiem, tylko żeby to był jednak sajdzik. Ustawiam się jeszcze raz. Hop, wyskakuję. Wskakuję na plecy. I teraz już ze złapaniem grupy. Hop, przetoczenie. Warto poćwiczyć. Moi drodzy, dwa słowa na temat tego, co nie pomoże przy nauce side flipa. Pierwsza rzecz to robienie go z bani albo tułowiem zamiast rękoma. Do czego zmierzam? Jeżeli chcemy robić fajne, wysokie side'y i wszystkie inne elementy, to zaczynamy rotację, nabijamy się łapkami. Nie robimy tego z główki w ten sposób, czyli nie wchodzę banią jak najszybciej, bo raz, że mogę zacząć się przekręcać, dwa, no że nawet nie zdążyłem złapać pozycji do side'a, tak? A to jest najpiękniejsze w side'zie, kiedy wyskoczymy, hop, i się fajnie skulimy. Ok? Czyli nie z bani, od rąk. Ręce pracują w ten sposób. Jedna schodzi na dół, druga podbija nas do góry. I to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz, dalej z tymi łapkami. Ręce powinny pracować w ten sposób i nasz kręgosłup powinien się zgiąć w bok. Błędem jest, jeżeli będziecie zamiast zginać kręgosłup, skręcać go albo w jedną stronę, hop, wychodzenie tu, albo w drugą stronę. Nie wiadomo po co. Czyli sajdzik to sajdzik, nie skręcamy się przy sajdzie.
W ten sposób. Raz, że to nie jest ten element, dwa, no że jak chcemy zrobić side'a, to nie róbmy backflipa, ponieważ stracimy orientację, tak? I ten backflip tutaj ze skrętem, jak wyjdziemy na side'a, to lecimy przez głowę. No tutaj, jeżeli robimy zwykłego side'ika, lecimy łopatkami do dołu. Hop, hop. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pomóc. I oczywiście, jeżeli będziecie popełniali błędy, to starajcie się je już na samym początku eliminować, żeby nie utrwalać złych nawyków. W kolejnym odcinku będzie bardzo wyczekiwana sztuczka, czyli klasyczny backflip salto w tył. Na koniec jeszcze łapcie kilka sajdzików. Subskrybujcie, lajkujcie i dzielcie się tym, co dobre.